Martyna, kolejne pytanie od widzów, kolejne Q and A, kolejne twoje odpowiedzi, więc Krystek intro i lecimy.
Siemaneczko.
I zaczynamy od grubej rury, od pytania od Magda M M Pazur.
Cześć Madzia.
Mam pytanie.
Słuchaj.
Czy Martyna robiłaś paznokcie podczas ciąży?
No, no.
Są różne szkoły, że może to szkodzić dziecku. Jeżeli to zbyt osobiste pytanie, zrozumiem, jeśli nie odpowiesz, pozdrawiam.
Robiłam paznokcie podczas praktycznie całej ciąży. Wiedziałam, że będę miała wcześniejszy poród, więc też wcześniej te paznokcie ściągnęłam. Wedle mojej wiedzy w żaden sposób to nie zagraża. Jeżeli bym miała jakiekolwiek co do tego wątpliwości i by mnie doszły jakiekolwiek słuchy, że może być to jakiekolwiek zagrożenie, to wiesz, no nie jest mi to niezbędne do życia. To jest coś, bez czego jak najbardziej da się żyć, więc na pewno bym tego nie robiła. Orientowałam się w tym temacie i z tego, co mi było wiadomo, nie jest to żaden problem, ponieważ nic nie przenika tak jakby. Nie używałam na przykład acetonu, który przenika do krwiobiegu, więc nie było to w żaden sposób inwazyjne i uważam, że jak najbardziej można. Robiłam? A nie wiem, czy mogę powiedzieć teraz, już chyba mogę.
Już chyba każdy się domyślił.
<laughs> Chyba mogę. Aktualnie jestem w ciąży kolejnej, drugiej.
Właściwie w momencie, kiedy oglądasz ten odcinek, no nie, no to nie, no raczej wyleci dużo szybciej, więc, więc, ra-, więc raczej jest to aktualne.
<laughs> Tak. Pablo postanowił sobie zrobić miesięczne wakacje. Nie wiem, czy się orientujecie, czy nie, łącznie z Kulo. Generalnie nie miałam z tym problemu. Problem miałam tylko z tym, że nie wziął mnie ze sobą, więc nie nagrywaliśmy też <laughs> jakiś czas dla was materiału, stąd też moje paznokcie, nie mam aktualnie paznokci, ale na pewno coś dla was nagramy i pomimo to, że jestem w drugiej ciąży, na pewno je będę robiła. Tak jak mówiłam, jeżeli dojdą mnie jakiekolwiek słuchy, że nie powinno się tego robić, że może to stworzyć jakiekolwiek zagrożenie dla dzieci, to na pewno nie będę.
Martyna, drugie pytanie od Anny Mikrut. Powiedzcie mi proszę, bonder, jak się używa, to nie trzeba primera i bazy, jak to jest?
Mhm.
Ja od razu bym narzucił taką ramę i to bardzo istotną ramę i bym ci odpowiedział, gdybym ja odpowiadał, nie wiem. Dlaczego? No bo jest kilkanaście, kilkaset, jak nie kilka tysięcy marek paznokciowych.
Tak.
Czasem bywa tak, że one różnie nazywają te produkty, wiesz, swoimi nazwami, więc ciężko stwierdzić. Tak naprawdę byś musiała zapytać wprost u producenta, czy on wymaga użycia bondera do stylizacji, żeby wszystko się najlepiej trzymało, bo jak pewnie wiesz, najlepiej używać tych samych produktów, żeby to wszystko było kompatybilne ze sobą.
Dokładnie, czyli wszystko z tej samej firmy powinno być. Wtedy masz większą, większą gwarancję tego, że wszystko będzie się trzymało tak, jak powinno, że nic się nie będzie zapowietrzało, że wolny brzeg będzie dobrze zabezpieczony, w sensie też nie będzie się zapowietrzał. Więc no tutaj Pablo ma rację, wszystko zależy od producenta. Generalnie różnica może być taka, że bonder może być żelowy i może ci zastąpić również bazę, ponieważ tworzy on warstwę dyspersyjną, czego nie będziesz miała przy primerze, który jest, pre-, jest preparatem, jest tak jakby przezroczystą wodą, no nie wiem jak to nazwać, ma taką konsystencję wody, nawet nie jest to gęste, tak mi się wydaje.
Generalnie.
A znowu bonder jest tak jakby żelowy.
Czyli na logikę biorąc gęściejszy.
Tak, no i już tworzy Ci warstwę dyspersyjną, więc to jest też dodatkowy plus. Możesz na to od razu położyć kolor hybrydowy. To są różnice w produktach, które ja używałam, wedle tego, co jest mi wiadome, ale tak jak Pablo wcześniej wspomniał, produktów jest strasznie dużo, więc najlepiej po prostu zastosować się do zaleceń producenta danego produktu.
I drugie pytanie od Anny, które właściwie, no właściwie Anna odpowiemy tak samo jak przed chwilą, że lepiej zapytaj u swojego producenta, producenta, a bonder to nie baza już z kwasem? No sprawdź skład.
Generalnie chyba produkty kwasowe i bezkwasowe to, to są zupełnie inne produkty. Rzadko się używa już tych kwasowych. Generalnie już odbiega się od tego. One no nie są dobre dla naszej płytki. Bardzo głęboko penetrują tą płytkę i na pewno nie są zalecane do codziennego użytku. Wiem, że są osoby, które w dalszym ciągu to robią, no ale nie widzę takiej potrzeby, dlatego ja bym na pewno nie sięgała po taki kwasowy.
Kolejne pytanie teraz od Katarzyny Siczewskiej. Przepraszam, jeśli źle przeczytałem twoje nazwisko. Cześć. Czy macie może instrukcję składania prostnicy tego modelu, albo możecie pokazać, jak ją czyścić? Rozkręciłam ją ostatnio do czyszczenia i od tego czasu wariuję. Nie wiem, czy czegoś nie pomieszałam. Ja powiem tak. Wyobraź sobie, że chcesz wyczyścić sobie telefon i go rozkręcasz i coś ci pójdzie nie tak. Ogólnie do takiej samodzielnej naprawy zalecana jest wymiana szczotek. Ale jakiekolwiek takie czyszczenie, pamiętaj, że może się właśnie wiązać z tym, że jest to, no poskładanie może być ciężkie, bo tam jednak jest pełno innych elementów.
Tak. Ja bym chyba to w ogóle nagrała, żeby mieć pewność, że poskładałam to tak, jak to rozkręciłam. Chyba nie mam takiej pamięci, żeby mieć pewność. No też sama widzisz, że skręciłaś to ponownie i coś jednak jest nie tak, coś się zmieniło. Nie radziłabym tego robić. Takiej instrukcji nie ma, ponieważ generalnie też tego robić nie powinnaś. Własnoręcznie możesz wymienić tylko i wyłącznie szczotki, tak poza serwisem. Jest to bardzo proste, jest to oczywiście w instrukcji. Jeżeli chodzi o mikrony, masz te szczotki też w zestawie.
I masz też filmik na naszym kanale na YouTube, jak to zrobić?
Dokładnie, też nagraliśmy filmik, jak to zrobić. Generalnie no nie zalecam, nie polecam nikomu rozkręcania całej szczotki.
Generalnie.
Jeżeli cokolwiek by się działo, to lepiej po prostu ją odesłać, tą prostnicę do producenta. Nie bawiłabym się w to i wiem, że jest to niezalecane.
Tak. I podobne pytanie mamy od Toris zero dwa. Kiedyś coś słyszałam, że fryzarkę tą rączkę się czyści. Jakiś odcinek na ten temat. Teraz pytanie, co się czyści, bo jak ją ubrudzisz od lakieru, no to śmiało.
Z zewnątrz jak najbardziej. No oczywiście na pewno nie jest to inwazyjne, nic nie powinno się stać. No aczkolwiek wewnątrz, jeżeli cokolwiek się z tą rączką dzieje, to w pierwszej kolejności powinnaś wymienić szczotki, ponieważ najbardziej prawdopodobne, że one się po prostu zużyły. Jest to całkowicie naturalne, zamienne szczotki masz w zestawie, to się zużywa po prostu tak, jak się zużywają klocki hamulcowe w aucie, tak samo się zużywają szczotki. Mm, dlatego można to wymienić w bardzo prosty sposób.
Nie jest to skomplikowane, też nagraliśmy o tym materiał. Dosłownie między jedną a drugą klientką można to zrobić. Jak już wspominaliśmy, więc no nie, nie zalecałabym <laughs> samodzielnej.
To ja, ja bym się nie czuł na tyle pewnie, mając świadomość, że tam jest tyle małych części, żeby to samemu rozkładać i składać, no bo w sumie to takie, no, no tego jest gwarancja, eksperci.
Tak. Tak. Też bardziej prawdopodobne, że coś tam jednak jest nie tak z tą prostnicą, jeżeli zauważyłaś, że inaczej się nią pracuje albo wy- zaczęła wydawać jakieś inne odgłosy, więc zawsze jednak zalecamy odesłanie ją, jej do producenta.
Julia Piosik zapytała, a ja mam pytanie odnośnie waszych frezów. Czy któryś z waszych frezów nadaje się do naprawdę grubych skórek? Czy wariat sobie poradzi i z grubymi, i z wrażliwymi skórkami?
Jak najbardziej tak, z wrażliwymi jak najbardziej bym polecała Ci właśnie tego wariata. Jeżeli chodzi o takie grubiańskie skóry, um, najostrzejszy frez według mnie to jest chudy w wersji turbo, czyli z tej czarnej serii. Bardzo rzadko go używałam. Bardzo rzadko miałam w sumie aż takich hardkorowych, żeby go użyć, to w ogóle nie miałam. Raczej używałam z ciekawości albo po prostu, żeby było mi szybciej w momencie, gdy te skórki były grubsze niż takie standardowe, ale pomimo wszystko i tak częściej sięgałam po standardowego chudego, ponieważ jest on ostrzejszy od wariata, ale nie jest tak ostry jak ten z serii Turbo. Ten z serii Turbo to już jest naprawdę kosa. Jeżeli masz takie bardzo twarde, ponarastane skóry, to jak najbardziej sprawdzi się w tym przypadku z serii czarnej chudy, seria Turbo.
Helena Szmalc zapytała, jak wygląda sprawa osób leworęcznych i waszych frezów? Czy osoba leworęczna może nimi bez większych problemów pracować, zwłaszcza kiedy zaczyna swoją przygodę z frezowaniem?
Mamy dziewczyny, które to przetestowały, nasze stylistki leworęczne, które to jak najbardziej potwierdziły, że jest taka możliwość. Pablo, teraz mi pomóż, na pewno wariatem, na pewno Benkiem, tak?
A ja inaczej. Na pewno jak wejdziesz na Drillo kropka co, to tam w opisie znajdziesz informację, który frez się do tego nadaje, a który nie.
Najprościej, dokładnie.
A też rozmawiałem z Danielem na ten temat i planujemy zrobić też taki jeden odcinek, zaprosimy tu kogoś faktycznie, kto jest leworęcznego i nagra odcinek, pokaże nam, jaka jest różnica, jaka nie jest różnica, bo wiecie, tak jak wszyscy są w teamie praworęczni, tak sobie to ciężko wyobrazić. Mieliśmy stylistki, które testowały dla nas pracę lewi, lew, osoby leworęczne, mańkuci, którzy to testowali i jak jest taka możliwość w danym frezie, to jest to napisane w opisie, ale czy można to jakoś obejść?
Tak.
W sensie, wiesz, że na przykład, nie wiem, zmieniasz kierunek obrotów? Nie wiem, ja się nie znam. Chcemy wziąć osobę, która to z nami przetestuje na materiale wideo i nam powie o swoich wrażeniach.
Tak. Ja na pewno nie jestem w stanie tak dobrze tego przetestować jak te osoby leworęczne. Pewnie zrobiłabym sobie krzywdę, więc tak jak Pablo mówi, będzie najbezpieczniej po prostu, żeby ktoś dla Was taki materiał nagrał.
A Karolina Kozak zapytała, co zrobić, gdy frezarka zaczyna wydawać dziwny dźwięk podczas włączań, włączeni, włączania pewnie chodziło, i zwiększania obrotów.
Hmm.
Pierwszy etap szczotki sprawdź.
Pytanie, czy chodzi Ci faktycznie o samą frezarkę, czy chodzi Ci o prostnicę, czyli o rączkę, którą pracujesz. Więc tutaj to możesz nam bardziej sprecyzować. Tak jak Pablo wspomniał, jeżeli dzieje się to w prostnicy, w rączce, to prawdopodobnie musisz wymienić szczotki. Chyba że jest to nowa frezarka i nie robisz tych paznokci jakoś super dużo, no to te szczotki na pewno się nie zużyją w przeciągu pół roku. No chyba że robisz dzień i noc, no to wtedy tak. U mnie się te szczotki zużyły przy takiej pracy salonowej, gdzie miałam bardzo dużo klientek i naginałam po dwanaście czternaście godzin dziennie. One się zużyły dopiero po dwóch latach. Więc to na pewno jest bardzo, bardzo długi okres czasu, szczególnie w przypadku dziewczyn, które pracują <clears throat> w domu i robią te paznokcie dużo rzadziej. Jeżeli się to dzieje w samej, w samym silniku, no to wtedy na pewno sprawa już grubsza i trzeba to odesłać na serwis.
Tak, no bo jak wiemy, złośliwość rzeczy martwych, czasem coś takiego może się dziać. Pamiętaj, że kupując u nas frezarkę masz kartę gwarancyjną, odsyłasz do polskich ekspertów, polskiego serwisu i oni raz, dwa wszystko dla ciebie zdiagnozują i naprawią.
Dokładnie. Na pewno nie polecamy, nawet mając świetnego fachowca w domu, nie polecamy tego robić samemu, ponieważ coś może zawsze w międzyczasie nie pyknąć i tą gwarancję już w tym przypadku niestety tracimy, a są to dość drogie sprzęty, więc szkoda by było.
Tak. A Pat zapytała. Witam. Mam pytanie co do nośników. Rozumiem, że przy frezach to jest Benek czy wariat, a frezach na przykład z Allegro czy AliExpress czuje się różnicę przy pracy. A jak jest z łysym? Czy to wnosi coś do jakości wykonanej stylizacji? Przecież i tak nakładamy na nie opaski ścierne.
Tak, jedyna różnica może być taka, że możemy Ci zagwarantować na sto procent, że nasz łysy jest kompatybilny, idealnie pasuje z naszymi opaskami. Testując bardzo dużo opasek, zanim wprowadziliśmy i zdecydowaliśmy się na te nasze konkretne, miałam różnicę w średnicy opasek i wiem, że niektóre nachodzą tak ciasno, że później jest duży problem, żeby je ściągnąć. No i w sumie to może być taka główna różnica. No gorzej, lepiej, żeby był za ciasny i żeby był problem, żeby, żeby ją ściągnąć, niż ma być za luźny i ta opaska ma ci się zsuwać.
A co do nośników, to w sumie też wszystkich, wiesz, możliwych z AliExpress nie testowaliśmy.
Więc...
Wiem na pewno, że kiedyś Edyta mi mówiła, że jak nagrywała bodajże pierwszy kurs metoda żelowa, mogę się mylić, czy to ten kurs, czy o jakiś inny chodziło, to używała jakiegoś takiego nośnika z gumkami i pamiętam, że jak też kiedyś robiłem prezentację z Edytą na temat Drillo, to właśnie mówiła, że ten z gumkami, z nim był ten problem, że jeden chyba nie wiem, rdzał, rdzewiał, nie wiem jak się poprawnie odmienia, i że te gumki też spadały.
Mhm.
Nie wiem, czy dobrze kojarzę, czy dobrze łączę fakty.
Ja chyba wiem, o którym mówisz, ja też go miałam. Nie wiem, czy mogę tutaj wspomnieć o... Nieważne skąd. Bardzo popularnej marki, marki, która już niestety chyba nie istnieje. Od bardzo popularnej pani. W każdym bądź razie był to nośnik, który mi się popsuł bezużyteczny po chyba pół roku pracy, ponieważ właśnie tak jak Pablo wspomniał, tam były takie dwie gumeczki, które się tak jakby ściskały. One miały działać jako blokada i one mi się bardzo szybko zepsuły. Nie wiem, może się nie nadawał po prostu do jakiejkolwiek dezynfekcji, co jest trochę nielogiczne w stylizacji paznokci, więc może to było trochę nieprzemyślane. Próbowałam dostać nowe, zamienić to jakimkolwiek innym czymś, no ale niestety nośnik był do wyrzucenia i Nie nadawało się to. Dlatego mając już takiego łysego, który wiem, że idealnie pasuje na nasze opaski, już po prostu nie testuję z niczym innym, bo często miałam tak, że właśnie, tak jak wspominam, chociażby opaska była za ciasna i nie umiałam jej potem ściągnąć.
A Lidia zapytała, hejka. Mam wasze frezy, są super. Jestem początkującym i zastanawiam się, czy aby moja frezarka nie niszczy jakości tych frezów. Możecie mi coś powiedzieć na temat frezarki Semilac sześćdziesiąt pięć watów ta czarna? Nie mam porównania, dlatego pytam, pozdrawiam. Ja ci powiem tylko tyle, że z wiadomości dziewczyn, które też do nas piszą, to mówiły, że jest okej, że jest no, spoko, że nie, nie odczuwają żadnego bicia, nie odczuwają żadnego, wiesz, żeby...
Hmm. Pracy z tą frezarką. No frezarka jest okej.
Tak, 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 tak. Więc wiesz, no ja ci mówię o opiniach, jak dobrze pamiętam, dwie osoby pisały, albo trzy, więc powinno być okej.
Ja znowu nie miałam doświadczenia z tą frezarką, więc nie jestem w stanie się o tym wypowiedzieć, ale na pewno mogę Ci zagwarantować, że frezarka nie ma wpływu na jakość frezu. W sensie, mając nawet najgorszą frezarkę, chyba nie jesteś w stanie tego frezu zniszczyć, ponieważ tylko trzpień wchodzi w frezarkę. Możesz frez zniszczyć na przykład, jeżeli ci upadnie, no to wtedy może się połamać.
Tak, jedynie co frezarka ma wpływ to na jakość samej pracy, czyli komfort bardziej.
Dokładnie, możesz mieć super najlepsze frezy na świecie, ale mając złą frezarkę będziesz odczuwała bicie, nieprzyjemne drgania i, i jest to po prostu niefajne, niekomfortowe i nie do końca bezpieczne. No ale to już... <laughs> No lepiej mieć taką lepszą frezarkę i po prostu bezpiecznie pracować już bez względu na to, czy przyjmujesz klientki, czy nie, po prostu nawet dla samej siebie.
Tak, a Lidia Małkowska, witam cię ponownie, zapytała, hejka, jak to jest z tymi skórkami? Lepiej frezować czy wycinać? Mówiono nam na szkoleniu, że skórki frezowane rosną wolniej niż skórki wycinane. Ja ci powiem z doświadczenia, znaczy z doświadczenia może nie pracy stylisty, nie pracy stylisty, ale klienta, bo Edyta na mnie testowała wycinanie skórek i też frezowanie, to może mi się wydawało, bo ja miałem tylko na dwóch palcach wycinane i na dwóch frezowane, to ja osobiście miałem wrażenie, że wycinane faktycznie dużo szybciej narastają na tą płytkę niż frezowane.
No, <laughs> bo, bo Pablo robił. <laughs> Mhm. Mhm. Jest taka teoria, że jak się włosy obcina częściej, to szybciej <laughs> rosną.
No w moim przypadku nie działa, ci powiem.
No, włos jest martwy, więc akurat tego, tej teorii nie rozumiem. Generalnie, jeżeli chodzi o moje doświadczenia, tych skórek nigdy nie wycinałam. Nigdy nie miałam takiej potrzeby, bo od samego początku zaczęłam pracować na bardzo dobrej jakości frezach i nie miałam nigdy falbanki, z którą nie umiałabym sobie poradzić. U mnie w salonie cążki służą tylko i wyłącznie do usuwania cyrkonii. W żadnym innym przypadku ich nie używam, w ogóle tych skórek nie wycinam. No po prostu nie mam takiej potrzeby. Mam dobre frezy, którymi sobie radzę, żeby i pościnać falbanki, i zrobić piękną jamę na więcej koloru, żeby ta stylizacja dłużej, żebyśmy mogli się nią dłużej cieszyć, więc Ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat, tak jak mówiłam, nigdy nawet sobie nie wycinałam tych skórek, więc no nie jestem w stanie się wypowiedzieć na ten temat. Na pewno według mnie wydaje się to bardziej bezpieczne takie frezowanie skórek, ale słyszałam taką teorię, że wycinane szybciej odrastają. No ale to
Widzu, może ty masz doświadczenie? Daj znać w komentarzu. A ja, Martyna, ci dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnym.
tak jest. Dziękujemy bardzo. Buziaczki, pa pa.